Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Mam Wam kilka ciekawych rzeczy do powiedzenia, oprócz tego, że jest wiosna i oczywiście zaraz po nagraniu a idę sobie na spacerek, żeby skorzystać ze słońca, które jutro minie, bo w Polsce generalnie chyba jest tak, że jak jest odrobina pogody i możecie to rozumieć nie tylko dosłownie, ale też metaforycznie, to zaraz mija, więc jak jest, to trzeba korzystać. Politycznej pogody także. Zanim zacznę mówić o tym, o czym chcę Wam powiedzieć, czyli o dalszym ograniczaniu wolności słowa i o tym, co nas czeka po wyborach, a już do wyborów będzie dokręcanie śruby, to chcę powiedzieć rzecz chyba niesamowicie kontrowersyjną w Polsce, dlatego mówię, że zapewne kontrowersyjną, że nie widziałam, żeby to było jakoś zbyt często mówione i podkreślane, a przecież to jest główna rzecz i należałoby. Napisałam o tym dla, na temat w piątek, ale w sobotę raczej, ale ponieważ nie macie obowiązku czytać mnie w na temat i wiem, że wielu z Was nie czyta, no to powiem. Moi drodzy, powiem teraz coś nieprawdopodobnie szokującego, nieprawdopodobnie mm, tajnego, o czym bardzo rzadko się mówi, więc nastawiajcie swoje uszy jak te surykatki. Bez względu na to, jak straszne rzeczy robią nam politycy PiS, czego by nam nie zrobili, a robią, i czego by nam już nie zrobili, a zrobili, i czego by nam jeszcze nie zrobili, a zrobią, to jest pójściem na łatwiznę obwinianie tylko polityków PiS, a nawet głównie polityków PiS, ponieważ, uwaga, my sami sobie to robimy w pierwszym rzędzie, ponieważ my polityków PiS wybraliśmy. Ja wiem, banał, ale straszny. Kiedy PiS został wybrany po raz pierwszy, to można było powiedzieć wypadek przy pracy. Oszukali nas. Oszukali wyborców, po prostu. Oszuści. Naobiecywali, a nie dali. Mówili, że będzie pokora, umiar, praca, a jest złodziejstwo, rozdawnictwo, oszustwo, afery. Były gładkie słowa i frazesy, a teraz jest brutalna rzeczywistość. Okej. W dwa tysiące piętnastym roku na Prawo i Sprawiedliwość zagłosowało pięć milionów ludzi i wtedy koalicja niestety lewicowa dostała siedem milionów, czyli mogła, mogła wygrać z PiS-em, gdyby nie poszła jako koalicja, bo dla koalicji jest um, inny próg wyborczy, tylko gdyby poszła jako partia. Ale okej, nie weszli. PiS dostał te pięć milionów głosów. Ale, proszę Państwa, po tym jak PiS dostał pierwsze, te, pierwszy raz te pięć milionów głosów, to działy się już te wszystkie rzeczy. Pamiętacie obrady nocne i Piotrowicza?
Pamiętacie wybory kopertowe, pamiętacie aferę respiratorową, pamiętacie niebywałe, na skalę niespotykaną w dziejach obsadzanie ludźmi PiSu spółek Skarbu Państwa. Pamiętacie hasła polityczne zbliżone do haseł Putina. Pamiętacie, jak opozycja mówiła, że my kupujemy od Rosji więcej, że my unie, nie uniezależniamy się energetycznie od Rosji. Pamiętacie, jak sieć obywatelska Watchdog Polska, jak organizacje typu Centrum Praw Kobiet mówiły, że zabierane są prawa, ograniczane. Pamiętacie zakaz aborcji wprowadzony de facto całkowity w praktyce. Pamiętacie Czarny Marsz. I po tym wszystkim, nie mówię o rozdawnictwie, o rosnącym długu publicznym, nie mówię już nawet o całkowitym położeniu polskiej dyplomacji, rozmontowaniu polskiej dyplomacji, obniżeniu rangi Polski w świecie. I po tym wszystkim, po tym wszystkim, o czym mówię, ile osób zagłosowało na PiS w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli cztery lata później? osiem milionów osób. Sprawdźcie to sobie. PiS dostał trzy miliony głosów więcej po tych wszystkich aferach. No sorry. To nie PiS nam robi te wszystkie rzeczy, to my sobie sami, społeczeństwo polskie to robimy. Ja wiem, powiecie, no ja przecież tego nie robię, ja nie głosowałem, nie głosowałam na PiS, okej. Ale jednak może mm, czas zrozumieć, że politycy nie mogliby robić tego, co robią. W Polsce nie byłoby dyktatury, gdyby PiS nie wygrał wyborów drugi raz, bo to, co robili w pierwszej kadencji, było skandaliczne, jest skandaliczne. Za to już trzeba by PiS rozliczać, ale to jeszcze byłoby do cofnięcia. Te wybory oczywiście w dwa tysiące dziewiętnastym roku nie były w pełni uczciwe. Cała propaganda T V P była nastawiona na zwycięstwo PiS. Ale jednak no, PiS je wygrał i PiS umie w tę zabawę, PiS umie w te klocki. Zobaczcie, jaki PiS jest skonsolidowany. Ja, oczywiście jest demonem zła, ale niemniej w tym demonizmie zła po prostu jest skuteczny. Nie zacznijcie mnie przypadkiem oskarżać, że ja tu podziwiam PiS, czy mam pany na rzecz PiS. Nie. Ja w ogóle nie podzielam, jak wiecie, poglądów PiSu, ale trzeba przyznać, że są geniuszami, demonami zła i są w tym skuteczni, sorry. No niestety. Um, Dwa razy. Dwukrotne zwycięstwo PiS. Jest takie stare powiedzenie, jeśli ktoś raz cię oszuka, to jego wstyd. Jeśli oszuka cię dwu, drugi raz, to ty się wstydzisz. Tu jest taka sytuacja. Pierwszy raz to jest wstyd PiSu. Drugi raz i ewentualny trzeci raz na jesieni, no to już jest niestety nasz wstyd, nasz społeczny. Może nie ja głosowałam na PiS, może nie państwo głosowali na PiS, może nie Jurek spod trójki i Kazik spod ósemki, ale wystarczająco wiele milionów ludzi głosowało na PiS. Wygląda to wręcz tak, patrząc na liczby, jakby coraz większej liczbie ludzi podobało się to, co robi PiS. Mało tego, że PiS wygrywa w liczbach bezwzględnych, jak sobie spojrzycie na dane, zachęcam do wejścia po prostu na stronę P K W, nie musicie wierzyć mi na słowo.
Teraz chwilę będzie piszczeć, ale siedzę po prostu w aucie i nie odpalam klimy, żeby nie dewastować środowiska i muszę sobie na chwilę otworzyć drzwi, bo uduszę się, słuchajcie, za chwilę. Będę jak ten piesek zamknięty w aucie. A jest dzisiaj ciepło jeszcze, w poniedziałek. No więc mało tego, nie tylko w tych liczbach bezwzględnych PiS wygrywa, ale PiS wygrał też we wszystkich takich okręgach wyborczych pod względem wieku, pod względem płci, we wszystkich grupach wiekowych wygrał PiS. Ja też nie mogłam w to uwierzyć, jak o tym przeczytałam tak uważnie po raz pierwszy. No niestety, tak to wygląda. Czy Wam się to podoba, czy nie? A skoro jesteście na moim kanale, to zapewne się to Wam nie podoba. To PiS wygrywa, co oznacza, że większości ludzi się to podoba. I tyle. Także zanim zaczniemy pomstować na polityków PiS, i żeby była jasność, absolutnie mówię, że nie jest tak, żeby tego nie robić. PiS zasługuje i trzeba pomstować. Ale jednak, będąc racjonalną osobą, należy pamiętać, że zanim się zacznie pomstować na polityków PiS, trzeba zacząć od pomstowania na ludzi, którzy PiS wybierają. I być może trzeba zacząć od edukowania, a nawet nie być może, tylko na pewno trzeba zacząć od edukowania, ponieważ no bez edukacji coraz więcej osób będzie głosowało nie tylko na PiS, ale spójrzcie, rośnie Konfederacji, czyli rośnie tak naprawdę ugrupowaniu jeszcze gorszemu niż PiS. To już jest chyba taka, taka figura stylistyczna, bo ja nie wiem, czy istnieją gorsze ugrupowania niż PiS, to już tam jest rozważanie na poziomie, czy gorzej by być zamkniętym w piwnicy z oknem, czy gorzej być porwanym i zamkniętym w piwnicy bez okna. To już są takie gorszy, lepszy, to są stylistyczne dywagacje, retoryczne dywagacje, bo w praktyce one nie mają znaczenia, ale niemniej. Co się stanie, jak PiS wygra wybory? A moim zdaniem, Jezu, nawet dziś miałam na ten temat rozmowę. Ja w ogóle często mam takie rozmowy. Ludzie w ogóle często myślą, że jak się jest na przykład dziennikarką i na przykład się robi felietony na YouTubie, no to się jest... Mm, pamiętacie gliniarza z Beverly Hills dwa? Jestem Johnny Wróżba z Wyspy Świętego Antoniego. No to ludzie myślą, że jak jesteście dziennikarką, dziennikarzem, no to w ogóle mm, jesteście Johnny Wróżba z Wyspy Świętego Antoniego i wiecie, kto wygra wybory. No dobra, no nie wiemy. O Jezu, co tu się stało z tym światłem, ale sorry, bo jest słońce. No nie wiemy, kto wygra wybory, dlatego że e, zaraz, nie wiem, czy mnie tu w ogóle teraz widać. Dobrze, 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 spróbujemy to zrobić inaczej. Może tak mnie będziecie lepiej widzieć, co? Trochę lepiej, zobaczymy to po nagraniu. No nie wiem, kto wygra wybory, przepraszam, widzicie moją dłoń, wygląda to makabrycznie na tym zbliżeniu, niczym obcy ósmy pasażer Nostromo. Dobra, spróbujemy, teraz będziecie mieli zbliżenie pewnie na mój biust. Jedyny podcast polityczny, w którym pada słowo biust, nie wiem, czy w tym słońcu da się mieć widoczność. Proszę Państwa, Nie wiem, kto wygra wybory, ale mogę oczywiście mówić o swoich przypuszczeniach. No i moim zdaniem wygra je PiS z wielu różnych powodów, które nie są, no jakby nie jest teraz dobry moment, żeby prowadzić rozważania na ten temat, ale tak, myślę, że PiS wygra wybory. Jeśli mnie pytacie, czy warto emigrować, bo też dzisiaj, przepraszam, jeszcze raz was przestawiam, wiem, że dostajecie w tym momencie oczopląsu, no tak to jest, jak się jedzie na spontanie, ale tak najbardziej lubię do was. Więc no jeśli mnie pytacie, czy wyjeżdżać, bo takie pytania też często padają, mam nadzieję, że mikrofonik działa, to no tak, jeżeli tylko możecie, bo wiem, że nie każdy może. Jeżeli jest taka opcja, to ja bym, tak, ja bym wyjeżdżała, jeżeli tylko jest możliwość. Nawet na rok, dwa, żeby głowa odpoczęła, żeby coś, jakaś praca zdalna, może nawet na część roku, jeśli nie można całkowicie, ale ja bym generalnie coś bym kombinowała na waszym miejscu, tak, ciocia Eliza radź. Mówią, że się nie powinno udzielać rad, a nawet jak ktoś prosi o rady, to też się nie powinno ich udzielać, <laughs> tak a propos. Kochani, mm, widzicie, co się dzieje, jaka jest jazda z Barbarą Engelking, która szefową Centrum Badań nad Zagładą Żydów. Centrum Badań nad Zagładą Żydów to jest instytucja, która zajmuje się, jak sama nazwa mówi, badaniem zagłady Żydów. To oznacza, że ci ludzie to badają. Badanie, czyli wiedza, czyli nauka, czyli mierzenie, ważenie liczby. Ci ludzie wiedzą, jak się zachowywali Polacy wobec Żydów, bo to badają. I nikt nie neguje, że były bohaterskie postawy, bo były. I nikt nie neguje, że sprawiedliwi wśród narodów świata jest dużo Polaków. Nikt tego nie neguje. Ale jak Barbara Engelking powiedziała w programie Moniki Olejnik, że jednak powszechne postawy Polaków nie były tak chwalebne. I jednak generalnie Polacy nie zdali egzaminu, co jest prawdą. Ona o tym wie, bo to bada, bo jest szefową instytucji, która to bada. Nie wiem, jak mam jeszcze jaśniej to wyrazić. To jest nauka, nie przypuszczenia i nie opinie, to są fakty, wbrew temu, co mówią teraz politycy partii rządzącej. To nie jest szkalowanie narodu polskiego, to są fakty. Tak było. No to ona ma teraz kłopoty. No to Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji wszczęła postępowanie przeciwko stacji T V N dwadzieścia cztery, w której, jak wiecie, jest program Moniki Olejnik. Jak do tego dodacie zaostrzenie prawa o zniesławieniach, że pomówicie jakiegoś polityka, sąd już pewnie ziobrowy, obsadzony przez resort sprawiedliwości, uzna, że pomówiliście polityka, no to minimum piętnaście tysięcy, nie? Jak za chwilę wejdzie ustawa, którą przeczytam i zrobię o niej oddzielny felieton o, o ochronie chrześcijan czy obronie chrześcijan, że nie będziecie mogli w ogóle krytykować Kościoła katolickiego, czy krytykować. No tak, bo jeżeli powiecie, że Kościół broni księży pedofilów, to pójdziecie siedzieć na przykład, albo dostaniecie wysoką grzywnę.
no to wiecie, że to jest koniec wolności słowa. I wiecie, że jeszcze przed wyborami, mimo że PiS dokręca śrubę, jest kilka miesięcy do wyborów, to jeszcze teraz tę wolność macie. Jeszcze sobie można porumakować. Jeszcze ja tutaj sobie w aucie mogę porumakować, ale ja już nie porumakuję, bo ja nie będę ryzykować, jak wejdą te ustawy w życie, tak jak wielu ludzi to jest opisane w literaturze efekt mrożenia, chłodzenia. No nie będę, słuchajcie, za felieton na YouTubie ryzykować, że pójdę na trzy lata do paki. No jeżeli uważacie, że jestem tchórzliwa, no okej, no to uważajcie, ale tak to dokładnie działa. Ludzie mają życie, chcą żyć i nie pójdą do więzienia, ani nie będą zostawiać domu po to, żeby płacić grzywnę i bluznąć coś o PiSie, co, co do zasady i tak niczego nie zmieni. Wiem, bo przez lata mówię, bo straciłam nawet pracę z, z tego powodu, że krytykowałam rząd. I to nie raz w sumie, bo bywałam obiektem rozmaitych apaści, szykan, już nie mówię o tonach listów, które dostaję z, z rozmaitymi bluzgami, pogróżkami i tak dalej. I sorry, i no tak to wygląda. I po to to prawo jest wprowadzane, tak się domyka dyktatura. Proszę Państwa, jeśli teraz narzekacie na dziennikarzy symetrystów, a ja sercem jestem z Wami i narzekam, tu jest serce, przepraszam, i narzekam razem z Wami, no to zobaczycie, co będzie, jak PiS teraz wygra wybory. Nie będzie wolnych mediów, nie będzie wolnych telewizji, nie będzie gazet. Jedna stacja telewizyjna, nie powiem, która jest już po cichu wystawiona na sprzedaż. Jedna gazeta duża, ogólnopolska jest już wystawiona na sprzedaż, oprócz tego, że już mają te wszystkie dzienniki Orlen regionalne. No, myślę, że i jedno duże wydawnictwo Axel Springer też będzie musiał powalczyć o niezależność, jeśli w ogóle mu się uda obronić. I to wszystko będzie po wyborach. Wolności słowa już nie ma, wolności wyborów obywatelskich już nie ma, wolności protestowania już nie ma, bo policja legitymuje już ludzi za to, że po prostu są na ulicy i trzymają na przykład jakiś transparent. Policja też nie zna przepisów, sama się sypie, kto bardziej uczciwy występuje teraz z policji, więc wiecie, kto zostanie. Tak to, proszę Państwa, wygląda i to Wam chciałam powiedzieć, ale tutaj mój felieton zatacza koło i mówię Wam uczciwie, sami sobie to robimy. Gdyby to było takie łatwe, że PiS nam to robi, to ja bym odetchnęła z ulgą, bo wtedy wystarczy zwalczyć z PiS, wygrać z PiS-em. Ale niestety nie jesteśmy w punkcie, w którym wystarczy wygrać z PiS-em, ponieważ żyjemy w kraju, w którym nadal, mimo wszystkiego, co zrobił PiS, PiS został wybrany drugi raz, został wybrany drugi raz, jest inflacja rekordowa w dziejach, jest drożyzna rekordowa w dziejach, jest dług publiczny rekordowy w dziejach. My jesteśmy już de facto, w teorii nie, ale w praktyce tak, wyprowadzani z Unii Europejskiej, a mimo to ile PiS ma teraz w sondażach i nie w sondażach C B O S-u. W uczciwych, normalnych sondażach, tych takich naszych, bym powiedziała, trzydzieści procent, trzydzieści kilka procent. Sorry. Jeżeli ktoś nie lubi PiSu, to musi się pogodzić z tym, że Bardzo wiele osób, co najmniej jedna trzecia uprawnionych do głosowania ten PiS lubi. Naprawę PiSu trzeba, znaczy pff, naprawę kraju trzeba więc zacząć nie tylko od pokonania PiSu, a sami przyznacie, patrząc na opozycję, że się na to nie zanosi, ale od naprawy siebie. A to jest dużo trudniejsza sprawa, bo tutaj edukacja, którą zepsuł już Czarnek pewnie na dekadę czy dwie, ale też obywatelska praca u podstaw. Ja ją prowadzę na swoim kanale, w telewizji, w swoich felietonach, kiedyś w telewizji. Czuję się tutaj czysta. Czy Państwo ją prowadzicie, czy jesteście gotowi? Taki felieton do przemyślenia. Dziś nie musicie nad tym myśleć, od jutra będzie zimno, więc możecie pomyśleć i dać mi znać w komentarzach, co wymyśliliście. Hej, do zobaczenia za kilka dni.